Witam, witam, cześć i czołem, ja jestem Krzycholek i zapraszam was na trzeci odcinek z gry God of War. W poprzednim odcineczku yy, spotkaliśmy się wspólnie z gościami, dokładnie z Asgardu, a mianowicie Odynem i Thorem przy kawusi i ciasteczku.
Zabawne, że Fimbulwinter osłabia całą pomocną magię, a jednocześnie coraz to nowe plugastwa mają się świetnie.
No i skończyło się to tak, że fajtowaliśmy się z Thorem i dobrze się skończyło dla jednego i drugiego.
Zawołać.
Ale ciul tam z poprzednim odcineczkiem, ruszajmy w drogę.
Zabij pana Zimy.
Tak, dobrze. O kogo chodzi?
Pana Zimy, pana Zimy. Mnie to bardziej interesuje, jakim cudem Kratos się nauczył czytać runy. Czyżby syn nauczył ojca czegoś, a ojciec syna? No, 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 no. Całkiem, całkiem.
W górę.
Dobra.
Wspinać też się umie. Umie.
Zrobił się w tym naprawdę dobry.
Ojciec praktyki robił, ojciec robił.
Kolejna makabryczna scena.
Spokojnie. No szczyla jak ojciec nie szczylo. Dobra, w którym kieruneczku? W którym bożym kierunku? Tędy, tędy, tędy.
Widziałem w życiu sporo krwi, ale to za dużo jak na jeden poranek. O nie!
Co jest?
Bracie!
A, to już wiem, co to było. To była ta właśnie kobitka, która tam pociągnęła tego jednego chłopa.
Tropicielka! Uważaj, bracie!
Już?
Chyba mamy naszego drapieżnika!
Tyle obrażeń ten. Fajnie.
Moja tarcza jest zepsuta! Nie zatrzymuj się, bracie!
Jaka zepsuta, ona da, dalej będzie działać. Masz z kamienia.
To już przesada.
Własną broń.
Najpierw Fimbulwinter, Freja i łupieżcy, potem Thor i Odyn wpadają z wizytą, a teraz jeszcze tropicielki. Nigdzie już nie jest bezpiecznie.
Spokojnie, Mimirek, spokojnie. Pokonamy te wszystkie bóstwa wszystkich dziewięciu światów.
Ojcze, tarcza od mamy.
Thor ją uszkodził, ale
Może krasnoludy by ją naprawiły.
może później.
Pomóc by pomogły, ale...
Chodź, wejdziemy tędy.
Działa, co wy gadata?
Co tu robimy, Atreusie?
Dobra. Pamiętasz te wszystkie ołtarze z historiami gigantów? Lewy panel pokazywał początek, a prawy zakończenie.
Tak, znaleźliśmy ich wiele. Widziałem je.
No więc to coś więcej niż sądziliśmy. Nie pamiętam przewróconej kolumny, ale po drugiej stronie jest ołtarz.
Co to? A to blokuje, to blokuje. Pnioczek.
Teraz lepiej.
Do ołtarzu. Ołtarzu ci się chciał. Odsuń nożesz się, jak ci huknę no w łeb.
Gotowe! Chodź!
I co? Znowu będziemy sobie czytać te bajeczki?
Patrzycie?
No i, no i co to ma być?
Coś takiego.
Chodź!
Atreusie, czekaj!
Chyba cię nie posłuchał.
To się można tepnąć gdzieś do jakiegoś piekła. Jak w Minecrafcie. To jest jakaś pustynia, pustyni i puszczy.
Co to, chłopcze? Gdzie jesteśmy?
W miejscu, które mieli oglądać tylko giganci. Te ołtarze opowiadają światu ich historię, ale okazuje się, że najważniejszą, sekretną wiedzę ukryli tutaj, w środku. Pamiętasz historię Skola i Hatiego, wielkich wilków? Odyn schwytał je, bo wierzy, że przydadzą mu się podczas Ragnaroku.
Pamiętam.
Ale to nie koniec tej historii. Spójrz, tutaj widać, jak giganci uwalniają wilki.
Są wolni? To przeszłość czy przyszłość?
Zależy, kiedy na to patrzysz.
Słowa godne giganta.
Widzisz? Wilki są bezpieczne gdzieś w Vanaheimie.
Odyn pewnie by ich tam nawet nie szukał.
Zobacz! Ścigają słońce i księżyc.
Stare nawyki.
Ale potem... Patrz! Księżyc zostaje skradziony. Jakoś.
Atreusie,
Widzisz? Hati nie ma czego ścigać.
Podobno kradzież ciał niebieskich to zbrodnia bez ofiar.
Nie jestem pewien, kto to, ale pojawia się nagle i ratuje księżyc. A potem księżyc zasłania słońce.
Całkowite zaćmienie. Nie widziałem takiego od stu zim.
Ale potem ścigają strzałę i wszystko wraca do normy.
co to wszystko ma wspólnego z...
Zaraz ci powiem. Spójrz, zaczyna się Ragnarok. Widzisz, kto prowadzi armię przeciw Odynowi? To Tyr. Skoro będzie brał udział w Ragnaroku, to znaczy, że wciąż żyje. Prawda?
Czy to jest Thor?
Mimirze?
To jest Thor.
Czy to możliwe?
Odyn powiedział mi, że zabił Tyra. Ufał mi wtedy, a przynajmniej tak mi się wydawało.
A co jeśli go nie zabił? Jeśli po prostu więził go przez te wszystkie lata?
Wracamy do jeśli. Dosyć.
Czekaj!
Wracamy do domu.
Chwilę! Muszę ci coś jeszcze pokazać. Niedaleko stąd.
Co to jest?
Wszystko, co mam. No, prawie wszystko.
To dzieło gigantów. Znów byłeś w Jotunheimie?
Nie, wziąłem to z jednego z ołtarzy.
Jednego? Ile ich odwiedziłeś?
E, chyba wszystkie. Te, do których mogłem się dostać w Midgardzie. Nie wiem, co to, ale jest ważne. Jak to wszystko? We wnętrzu jednego z ołtarzy zrozumiałem, że Tyr jest uwięziony, ale nie wiem gdzie. W tych ołtarzach są wskazówki. Widziałem czarny dym i krwawą ziemię. Ale nie byliśmy w stanie nic...
My?
E, Sindri mi pomagał. Ale to ja go namówiłem. To, to nie był jego pomysł. Potrzebowałem jego pomocy.
Czarny dym. Krwawa Ziemia. Może chodziło o Muspelheim?
Nie sądzę. Odyn nie ma wiele do powiedzenia w przedwiecznych światach. Krwawa ziemia kojarzy się z kopalnią.
To może świat krasnoludów?
Svartalfheim możliwe. Z kopalni buchał tam dym. Poza tym Odyn kiedyś podporządkował sobie krasnoludy.
No jasne! Tyr jest w Svartalfheimie, w jakiejś kopalni. Więc? Co teraz?
Dom.
Tędy.
Chłopcze, nawet gdybyśmy chcieli szukać Tyra, jak mielibyśmy się dostać do Svartalfheimu? Wiesz, że Odyn uniemożliwił podróżowanie między światami.
Sindri wspomniał, że ma pewien pomysł.
Sindri zawsze ma pomysł.
Niby jaki.
Pamiętasz, jak walczyliśmy tu z trollem?
Pamiętam, że straciłeś kontrolę.
Jak zwykle wspomina same negatywy, żadnych pozytywów.
Stąpaj ostrożnie, bracie. Robi się niebezpiecznie.
Zamierzasz walczyć bez tarczy?
To dla mnie nic nowego.
Ja tam, co wy kłamiecie, tarcza dobrze działa jak patelka.
Nisa!
Za tobą uwaga! Bracie, bez tarczy nie możesz blokować!
Mogę, mogę, tylko... Co takie bydle wielkie. Takie przerośnięte to oni też mają w tych plemionach? Te pewnie jakieś wodze dostają więcej żarcia. Takie wielkie pudziany są.
Uff, prawie w domu.
Bracie, posłuchaj. Nie wiń chłopca za jego ciekawość. To przywilej młodości.
Młodość to czas nauki posłuszeństwa.
Ma być wiecznie posłuszny? Bracie, on i tak wybierze własną ścieżkę. Jeśli nie chcesz, by zostawił cię w tyle, to zmądrzej i dotrzymaj mu kroku.
Hmm.
Mm, um, jakbyś ty nie miał ze swoją córką tak, jak jeszcze żyła.
Gdyby udało nam się przywrócić możliwość podróży do Svartalfheimu, na pewno zyskalibyśmy przydatny sprzęt.
Myślałby.
Dosyć. Spróbujemy.
Serio?
Ale jeśli nie znajdziemy Tyra, porzucisz poszukiwania. Na dobre.
W porządku. Nie pożałujesz.
Kratosie! Tutaj!
Sindri!
O, czy mnie oczy nie mylą? To naprawdę Atreus kopę lat, przyjacielu! Aleś ty urósł! <laughs>
Eee, no, fakt.
To zapraszam za mną. Brok wspomniał, że potrzebujecie bezpiecznego lokum, więc wasze ulubione krasnoludy śpieszą z pomocą. Nie macie ulubionych krasnoludów, co?
Dobra.
Nie znamy żadnych poza wami.
I dobrze.
Weździe, wejdziemy sobie na interneta, do Zakopanego se pojedziemy, chałupę se wynajmiemy i będziemy se mieszkać.
Idźcie przodu, przyjaciele.
Jedynie się przydata jak broń
Dokąd teraz?
Do najczystszego domu w całych dziewięciu światach.
ulepszycie.
Chciałbym, by pozostał czysty. To taka
Ty jak zwykle.
Kratosie.
Mania czystości jak zwykle.
Po tej aferze z Thorem postanowiliśmy dać wam schronienie do czasu, aż obmyślicie dalszy plan. Zaraz będziemy. O, o.
Co się drzesz?
A. Jak widzicie, zamieszkaliśmy w świecie między światami. Przynajmniej nie musimy się tu obawiać Fimbulwinter ani wzroku Odyna. No i widok jest piękny, o ile lubicie migotliwą, szarą pustkę.
Świetne miejsce, Sin. Właściwie to chcemy omówić pewien plan.
Naprawdę?
Dobra, dobra, pierw to rekonesans. Ja muszę wiedzieć, w jakim ja hotelu będę mieszkał. Jakieś smoczyce, jakieś jaszczurki,
Tędy, Kratosie.
drzewo niebiesko-szaro-białe. Jakie to wielkie. Idę, idę. <clears throat>
Chodźcie, chodźcie. A, tylko wytrzyjcie buciory. Bardzo dokładnie, proszę. Nie wytrzesz butów, prawda? No trudno. Sypialnie są tam, z tej strony jest kuchnia. Czy ktoś chce coś zjeść? Kratosie? Chcesz?
Nic od ciebie nie chcę.
Chcemy tylko dostać się do Svartalfheimu i uratować Tyra.
Tyra? On żyje? Przecież... Co?
Spokojnie. On wszystko wie.
Wszystko?
Buntowałeś mojego syna.
Nie, ja, ja go pilnowałem. Dla ciebie. Dzięki mnie nic mu nie groziło. No powiedz coś.
Teraz najważniejsze jest, żebyśmy mogli znów podróżować między światami. Możesz nam pomóc?
Tak, pewnie. Tylko, tylko nanieśliście tyle błota.
To dlaczego nadal nie można podróżować?
Szczerze mówiąc, nie, nie obędzie się bez twojej pomocy.
O, huldrowi bracia w końcu potrzebują usług największego mędrca świata.
Nie cieszyłbym się tak.
Ej! Nie tak szybko! A ten skąd się tu wziął? I co to w ogóle za jeden?
To mój syn.
Na Jarnsmide, co też się z nim stało? Jest za wysoki. I wygląda... Tak. To po tobie. Dobra, znajdźmy mu coś, co nie będzie za krótkie.
Chłopak dorasta, zakuta pało. Sam nigdy nie byłeś gołowąsem?
Ej!
No, nie ma co płakać. Ale będziesz go musiał teraz znacznie lepiej pilnować, kolego.
Oj, stara się, zaufaj mi.
Dobra, zajmijmy się waszym sprzętem, zanim znów znikniecie.
Zacznij od tego.
Hmm, przywaliłeś. Może po prostu wykuję ci nową.
Wolę zachować te.
Tak, zobaczę, co da się zrobić. W międzyczasie będziesz musiał pochodzić z czymś zastępczym.
Kto ci to powiedział, chłopie, chłopie, ja tu wszystko mam, co możliwe mogę mieć. Nic tu więcej chyba nie mogę ulepszyć. To jest na maksa. Łuk. Pancerz. Pancerzy to ja mam. Mam w ciula. Ale i tak mi się podoba ten pancerz, który mam. Więc raczej nie będę zmieniać. Dobra.
Znalazłem twoje fanty.
Szkoda czasu.
Wrzuciłem je do skrzyni. Co ty byś beze mnie zrobił?
Rozejrzę się trochę po domu. Daj znać Sindriemu, jak będziesz gotowy.
Dobra, dobra. Co to niby zgubiłem?
Dziękuję.
Kratos, dziękuję?
Świetny ten dom, Sindri. Sam go zbudowałeś?
No pewnie.
Niespotykane, żeby mówił dziękuję. Niepodobne do jego.
A jak tam się w ogóle miewa nasz ulubiony błękitny parweniusz?
Jak mnie nazwałeś?
<laughs> Doskonałe!
Błękitny łysolek Boży.
Dobra, gdzie idzie przydzieje pan Sindruś Sindryjski?
Chodź, zobacz.
Co masz dobrego?
Najwyraźniej przechowują tu jedzenie. Jak zgłodnieję, będę miał w czym wybierać.
No co, parę obwarzanków, jak pod kościołem, trochę jakiejś mąki, łowoce, jakieś buroki, winko jakieś mszalne. Co tu jeszcze mają? Sianko, zboże, ciulwi, co to jest? Jakiś dobry trunek tu macie? Garczki. Tu, co to jest? Papierologia.
Podoba ci się mój dom?
Całkiem, całkiem. Dowborowa na pewno była. Sam byś tego nie zrobił.
Jak odblokować światy?
Potrzebujemy czegoś z zaplecza warsztatu. Chodźcie i przynieście głowę. Dobrze.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Gdzie dokładnie przebywa Tyr?
Jest uwięziony w jakiejś kopalni. Tylko tyle wiemy.
Hmm. W tym świecie aż się roi od kopalni. Trzeba zawęzić obszar poszukiwań. O, wiem! Pogadajcie z Durlinem.
Kto to?
To nasz kuzyn, tak jakby.
Flaszki.
Pracuje w biurze bezpieczeństwa w mieście.
Znaczy się, dobre trunki.
Powinien mieć dostęp do szczegółowych danych o kopalniach. No i wiem, że nie przepada za Odynem. Dlatego twoja mama szukała u niego pomocy, kiedy próbowała wszcząć rebelię.
Jak większość.
Gotowy?
Rebelię? Wiedziałeś o tym?
Nie wiedziałem.
Przywódca rebelii, który znał mamę?
Tada!
Brzmi jak strzał w dziesiątkę.
Chyba przegapiłeś moje tada! No cóż, mówi się trudno. Zaraz wszystko na oliwie. Spotkamy się przy bramie na zewnątrz.
Przywódca rebelii? Durlin? Przywódca z niego jak z koziej dupy trąba.
Ha?
A ty? Ty to pamiętasz wszystko tak, jak chciałbyś pamiętać, no nie? Wydaje ci się pewnie, że Durlin już przebiera nogami na myśl o spotkaniu z przybłędami szukającymi guza.
Co masz na myśli?
Pomoże nam czy nie?
Ne, nieważne. Nie mam w zwyczaju wyrażać się niepochlebnie o mojej własnej rodzinie. Z wyjątkiem tego tu patafiana.
Gadaj zdrów.
Dobra, idź psuć krew Durlinowi. Sam się przekonasz, jaki jest. Tylko wiedz, że możesz się zdziwić, jeśli przywykłeś do przyjaznych krasnoludów. Przygotuj się, że będzie ciągle zrzędził i w ogóle dziwnie gadał.
Kontrast między wami wydaje się porażający.
Zawsze chciałem odwiedzić wasz świat. Svartalfheim wydaje się wyjątkowy.
Svartalfheim? <laughs> Głupia nazwa asów. Wyglądamy ci na ciemne elfy?
A, no tak. Macie dla niego inną nazwę.
Nidavellir. To również nazwa jego stolicy. To tam znajdziecie Durlina.
Novigrad? Niwa, Niwawelir?
To miasto przerodziło się w wylęgarnię fanatyków Odyna.
Wafel? Wawelir? Wafel?
Dzisiaj żaden szanujący się krasnolud nie postawi tam nogi.
Przykre, ale prawdziwe.
Przykry. No, przykro mi, przykro mi. Jak do rządu doszły pis, pisowscy osobnicy, to się nie ma co dziwić. Odyn jest zapisem jak nic. Jest zapisem.
Słyszysz?
What? Co? Smoczyca? Wiem. Nie musisz mówić. Ciupago ją wolnąć.
To jakiś rodzaj smoków? Są tak daleko, że nie umiem ocenić ich rozmiaru.
To se okulary kup.
Co ty robisz? Nie są dla nas groźne. Poza tym i tak jesteś za daleko.
Ty, ty, ty się znawca znalazł, wielkie mięto. Może ja se chcę smoka ukatrupić?
Będziemy potrzebować bifrostu i głowy. Brok, ty dotykaj.
A, czyli to z tym potrzebujecie mojej pomocy.
Otóż to. Urządzenie jest dostosowane do twoich rozmiarów. Dzięki niemu łatwiej przyjrzysz się problemowi tymi twoimi oczami z bifrostu.
Dobrze, czyli mogę jakoś tym sterować?
O nie, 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 nie. To macie utrzymać w miejscu, kiedy będziemy ci świecić w oczy.
Sindri, podła kanalio!
Otwórz oczy! Szybko! Miałem nadzieję, że nie będę musiał użyć zacisków do powiek.
Dalej! <laughs>
Dobrze, dobrze. Tak, teraz strzel!
To wciąż nieprzyjemne!
Teraz my! Chodź, szybko!
Idę już, idę!
Na jajach Lesber. Za co to było?
Wkrótce się przekonasz. Muszę tylko poprawić. Już, gotowe. Widzisz? Zero trwałych uszkodzeń.
Sam zaraz doznasz trwałych uszkodzeń. Kratosie, rzuć mną, żeby dostał rogami!
Co, na żartach się nie znasz, stary capie?
No i żeś tam mi latarkę zepsuły i nie mam latarki teraz.
Bifrost jest uszkodzony.
Teraz, kiedy do korzystania z bram służą nasiona Yggdrasilu, nie będziesz już potrzebować stołu ani bifrostu.
Był dla mnie źródłem światła.
Co ja będę fasolki jak Harry Potter zbierał?
Okej, rozumiem. Coś wymyślę, ale najpierw podejdź. Pokażę ci, jak to teraz działa. Dobra, wyceluj klucz w runę Svartalfheimu, tę po prawej, a potem się skoncentruj.
<clears throat> No, se chcę iść tu.
Traficie na mokradła w pobliżu miasta Nidavellir. Udajcie się na rynek i podpytajcie o Durlina w tawernie.
Na pewno będą go tam znać?
Durlin nigdy nie wylewał za kołnierz. Oczywiście mógł się zmienić przez lata, ale znając go, wątpię.
Chciałeś iść z nami?
O, mógłbym tam wpaść, ale mokradła są mokre. I pełno tam ponurników niebezpiecznych, oślizgłych, śmierdzących. Powodzenia!
Dzięki. Chwilę, co?
Powodzenia!
Dobra, nara.
Wow, czujecie to?
Co takiego?
No, wszystko, powietrze, jest ciepło.
W stegnie na plaży. Jesteśmy w stegnie na plaży.
Chyba możemy użyć tej łodzi, jeśli zdołam ją wyciągnąć.
Ostrożnie.
No i coś zrobił? Szczurołapy. Jakieś wylazły. Już? Już.
Pełzacz z lewej!
Gdzie? Tam. Dobrze. Więcej was matka nie miała?
Uwaga z prawej!
Już.
Czemu są takie szybkie?
Bo nie są wolne.
Ta przygoda zapowiada się interesująco.
Atreusie, byłeś nieostrożny.
Ale wyciągnąłem łódź. Nie mogę uwierzyć, że mama przewodziła tu rebelii przeciwko Odynowi i nigdy o tym nie wspomniała.
Mogło to mieć związek z faktem, że rebelia nie do końca się powiodła.
Przeszłość twojej matki była jej prywatną sprawą.
Pytałeś ją o to?
Skup się na wodzie, wypatruj surowców.
Co to jakieś małpiszony jedne?
Jeśli nigdy nie pytałeś mamy o przeszłość, to o czym rozmawialiście, gdy się poznaliście? Po prostu powiedziałeś jej: kobieto, pilnuj domu, ja idę łowić ryby w rzece. I wyszedłeś na pięć dni?
Nie. Łowiła ryby znacznie lepiej ode mnie.
No wiesz co, Kratos? Od, żeby baba była lepsza od ciebie, to już coś z ciebie za chłop.
To koło blokuje kanał.
Jeśli zdołasz je przekręcić, będziemy mogli się przedostać.
Czyli to są mokradła. Trafna nazwa.
To bagno.
Dobra. Znajdzie się sposób otwarcia
Oczy mnie pieką od tego zapachu.
Wiesz co?
tego.
Faktycznie zapach jest o wiele mocniejszy, niż go zapamiętałem.
Ścieżka prowadzi dalej po drugiej stronie gejzera.
Dobra, dobra. Ale to już sobie, moi drodzy, zrobimy w następnym odcinku. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, na razie!